Dziesiątego grudnia, a w ogrodzie jakby nadeszła wiosna. Zero śniegu, dodatnie temperatury i kwitnące rośliny. Chodźcie zobaczyć, co natura wyprawia. Witajcie na kanale Zielone Rabaty. Dziś zabieram Was na spokojny, grudniowy spacer po ogrodzie i warzywniku. Temperatury zrobiły się wiosenne. Śnieg zniknął całkowicie, a rośliny, no cóż, część z nich postanowiła, że jeszcze nie czas na zimowy sen. Zacznijmy od największej niespodzianki. W grudniu pojawiły się krokusy jesienne, które poczuły ocieplenie i zaczęły kwitnąć na nowo. Między nimi wciąż wyrastają kolejne młode liście, jakby zbliżała się wiosna, a nie święta. A na trawniku? Zobaczcie, stokrotki otworzyły swoje białe koszyczki jak w marcu. Ten widok w połowie grudnia wciąż mnie zaskakuje. Rabaty też żyją swoim rytmem. Liście naparstnic, dwuletnich i świeżych siewek tworzą piękne rozety w odcieniach zieleni. Między nimi widać inne byliny, które mimo zimy wciąż trzymają formę. Złote, misterne, powyginane źdźbła traw ozdobnych tańczą na wietrze i dodają ogrodowi lekkości. Kolorów dopełniają owoce berberysów i irg. Soczyste, czerwone, idealnie kontrastujące z uśpionymi rabatami. A hortensje? O tej porze roku wyglądają jak obrazy. Ich zaschnięte kwiatostany mają swój własny, zimowy urok, idealnie wpisujący się w ten cichy, spokojny krajobraz. Na lilaku przesiaduje całe stado wróbli. Czatują na karmnik, szczególnie teraz, gdy temperatura skacze. Ale jedzenia naturalnego nie ma za wiele. Zabawne jest to, że kompletnie nie boją się mojej obecności, jakbyśmy już byli dobrymi sąsiadami. Coś, czego zupełnie się nie spodziewałem, ostatnie kwiaty róż. Delikatne, trochę potargane przez wiatr, ale wciąż piękne. Grudniowe róże mają w sobie coś wyjątkowego, jakby były pożegnaniem jesieni.
A teraz chodźmy do warzywnika, który też trzyma się zaskakująco dobrze jak na tę porę roku. Wciąż rośnie tu szałwia lekarska z aromatycznymi srebrzystymi liśćmi. W innej części oregano, które kompletnie nie przejęło się zimą. Z warzyw nadal zbierać mogę buraki liściowe, pięknie wybarwioną endywię, jarmuże, które mrozu się nie boją. I największy bohater tego zakątka, ostatni brokuł, który przetrwał śnieg, mróz i wygląda tak, jakby dopiero zaczął sezon. A skoro już o śniegu mowa, teraz nie ma go już w ogóle. Grządki są czyste, wilgotne i gotowe na dalsze obserwacje tego nietypowego grudnia. Taki widok dziesiątego grudnia zdarza się naprawdę rzadko. Ogród jest cichy, spokojny, ale jednocześnie pełen małych, wiosennych akcentów. Dziękuję za ten spacer. Jeśli lubicie takie klimaty zimowych, niezimowych ogrodów, zostawcie łapkę i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym filmie na Zielonych Rabatach.